My się skupiamy teraz na tym, żeby go jak najwięcej pionizować i jak najwięcej go odpinać z respiratora, aby był na własnym oddechu. No bo to też chodzi o to, żeby później, jak się uda, żeby ten oddech miał sam, tym bardziej, że sam też oddycha. Więc my się tu skupiamy bardziej na tym, żeby to wszystko wypionizować go. Nie chcę się mu czasami stać. Mogę poskarżyć, czy nie mogę? Nie mogę. Mogę, dobra. <laughs> I ogólnie na nogach ma przykurcze bardzo duże, więc skupiamy się na tym, żeby te przykurcze troszeczkę porozciągać. Tak samo jak ma ortezy i szyny, to one też powodują to, że następuje rozciągnięcie. Trochę sobie ćwiczymy. Ćwiczenia takie czynne. Spróbujesz sobie rączką. Tyle, ile nam pozwalają mięśnie. I drugą ręką też spróbujemy, Radek, sobie ruszyć, tak żeby trochę aktywować. Nie są to zbyt duże ruchy, ale zawsze trochę, żeby poczuć własne ciało, tak? I które mięśnie odpowiadają za ruch. Tego, co Radek nie może, no to wtedy już ja i inni rehabilitanci sobie dociągniemy, żeby też te przykurcze porozciągać z racji tej pozycji takiej leżącej cały czas.
Nasze ćwiczenia polegają głównie na rozciąganiu go, wykorzystywaniu tych ruchów, które ma aktywne, na rehabilitacji oddechowej, żeby wzmożyć ten jego własny oddech. No i na utrzymaniu tych sprawności, które są jeszcze i możliwości sprawności, które mogą się pojawić. O.